Przedstawiam film dokumentalno-muzyczny, który relacjonuje świętowanie jubileuszu sto sześćdziesięciolecia Katowic. Odbył się koncert zespołów muzycznych w Strefie Kultury Katowic. Wymieniona strefa kultury to obszar kulturalno-rozrywkowy pomiędzy Spodkiem a nowo powstałymi budynkami, Międzynarodowe Centrum Kongresowe, Narodowa Orkiestra Symfoniczna Polskiego Radia w Katowicach, Muzeum Śląskie. Wszystko na terenie byłej kopalni Katowice, na obszarze dzielnicy Katowic, Bogucice, Koszutka. Film przedstawia koncert trzech zespołów: Hengelo, Organek i Dżem. W dniu jedenastego września, licząc od tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku, przypada sto sześćdziesiąta rocznica nadania praw miejskich Katowicom. Przed nami budynek Międzynarodowego Centrum Kongresowego, gdzie odbywa się teraz festiwal gier planszowych. Impreza dla miłośników tych gier, również łamigłówki, puzzle, komiksy, książki i gadżety. A teraz historia Katowic. Jednak po raz pierwszy Katowice były wzmiankowane w roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym jako wieś zagrodnicza w dobrach kuźnika Andrzeja Boguckiego pod nazwą Bogucice Załęże et Nowa Willa Katowice. Od roku tysiąc siedemset czterdziestego drugiego do tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego Katowice weszły w skład Królestwa Prus. Natomiast od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego część Górnego Śląska, w tym Katowice, przyłączono do Polski jako autonomiczne województwo śląskie. Natomiast w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego podczas niemieckiej okupacji miasto funkcjonowało pod niemiecką nazwą Katowic. W okresie od dziewiątego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego do dwudziestego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego miasto nosiło nazwę Stalinogród. Wracamy do teraźniejszości. Dzisiejszy koncert przedstawia gwiazdy polskiej sceny muzycznej.
Jako pierwszy wystąpił katowicki zespół Hengelo, który powstał w roku dwa tysiące piętnastym. Gra on utwory rockowe. Zespół tworzą Mateusz Konieczny – wokal, Robert Zając – bas, Paweł Palej – gitara, Łukasz Kozera – klawisze, Jacek Brzezina – perkusja. Nazwa zespołu pochodzi od nazwy miasta w Holandii. Historia jest taka, że perkusista zespołu przeczytał książkę mieszkańca tego miasta, który uciekł od cywilizacji i zgiełku, i sugeruje, aby słuchacze tego zespołu uciekli również od zgiełku codzienności.
Cześć Katowice! Jak się macie? Dla Katowic z okazji urodzin wszystkiego zagramy utwór City of Mirrors.
Reaction. We back for reaction. We back for reaction. Out of the city, out of the streets, the streets your emotions.
Dziękujemy pięknie. Słuchajcie, zagramy numer, który powstał w zasadzie jako nasz pierwszy polski. Zaprezentować go w programie Must Be The Music, w którym braliśmy udział. Być może niektórzy z Was oglądali. Zagramy utwór Półsen.
Przytomny w półśnie mija mnie mój cień i tonę w ciszy, kiedy znikasz. Spotykasz się półprzytomna w półśnie. Oczy kryją lęk, w głowie obraz już zanika. Zapomnę każdy dzień. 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 Nie bij mnie, nie bij mnie. Mówisz, że gubisz swój wdzięk. Nie przesadzaj, ja wciąż kocham cię. I Już wydaje się, że koniec już blisko. Chce się uciekać, już nie wiadomo gdzie. Znowu wiosna, wiosna, wiosna wokół nas. I znowu wiosną, wiosną najlepiej czas, czas. Trzeci rok na drogach się. Katowice! Widzę was wysoka! Jesteście piękni! Dwudziestoletni! Alright! Trzydziestoletni! I wy pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, osiemdziesięcioletni! Ktokolwiek tu jest, kochacie wolność i muzykę. Bądźcie piękni, bądź do końca.
Zespół Organek, wykonujący rock alternatywny, to zespół z Torunia, założony w dwa tysiące trzynastym roku przez wokalistę, gitarzystę Tomasza. Ponadto skład zespołu tworzą basista Adam Staszewski, perkusista Robert Markiewicz, klawiszowiec Tomasz Lewandowski.
Nie, nie przychodzi mi to w końcu. Nie mogę się tego przyzwyczaić. No ale przed nami, mam nadzieję, jeszcze kilka.
Rock alternatywny grany przez Organka preferuje style mniej popularne, powstałe w latach osiemdziesiątych na terenie Stanów Zjednoczonych.
A ten numer powstał na sam początek. Hej! Śpiewamy razem! Dzięki!
Dawaj łapy! Zaśpiewajcie to razem ze mną. Tańcz, tańcz, jeśli możesz. Niebo może nic nam nie pomoże.
One, two, three.
Połowa duetu Kwiat Jabłoni jako D J dzisiaj, słuchajcie, w Katowicach na urodzinach. Wiem, że nie ma z nim Kaśki, ale pozdrawiamy ją bardzo gorąco. Czy są Państwo gotowi na kolejny koncert? Wiecie dobrze, kto wystąpi. Chociaż przyznam szczerze, że ja mam teraz trochę... Wszyscy wszystko wiedzą. Oczywiście mógłbym tu błysnąć i zacytować całą ich przebogatą historię. Historię pięknej, artystycznej długowieczności, ale powiem tylko jedno. Ja nie pamiętam takiej podróży do Katowic czy na Śląsk, która by w jakikolwiek sposób, mojej podróży, w jakikolwiek sposób nie przecinała się z tą nazwą, z tą muzyką, z ich spuścizną. I tylko zaapeluję do panów, jak już mam zapowiadać ten koncert, panowie, przydałaby się jakaś nowa płyta wkrótce. Zespół Dżem!
Sławny zespół Dżem, grający muzykę z pogranicza rocka i bluesa. Zespół powstał w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim w Tychach, założony przez braci Adama i Beno Otrębów i Pawła Bergera. Zaliczany jest do najważniejszych zespołów w historii muzyki rockowo-bluesowej.
Te same mury od rana,
Do zespołu w tamtych latach dołączył wokalista Ryszard Riedel, który niestety popadł w nałóg narkotykowy i zmarł w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym. Obecny skład zespołu: Beno Otręba od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego, gitara.
To samo miejsce już od lat.
Adam Otręba również od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego, gitara basowa.
Ciszę obok ciebie.
Jerzy Styczyński, gitara. Zbigniew Szczerbiński, zestaw perkusyjny. Janusz Bożucki, instrumenty klawiszowe oraz syn legendarnego Ryszarda Riedla, Sebastian Riedel, wokal.
Jeszcze trochę piany, tam Afrodytę wypatrzeć chcesz, lecz wzrok twój już pijany i znów wychodzisz z biały pijany.
Na tym kończę film i dziękuję za uwagę.